Siema widzowie, w dzisiejszym odcinku wracamy po chyba 2 tygodniach do szkoły, ponieważ była zamknięta, ponieważ jak wiecie była nawiedzona z odcinków. I teraz właśnie informacja dla widzów właśnie, jeśli jesteście nowi, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, a ja życzę wam miłego oglądania. Dobra, chodź na lekcję. Dzień dobry.
Zapraszam dzieci, zapraszam. Dzisiaj pogramy sobie tak. Mamy do dyspozycji gitarę elektryczną, gitarę zwykłą i pianino. I dzisiaj, moi drodzy uczniowie, czemu jest was tak mało? Gdzie reszta klasy? W ogóle sprawdzimy obecność. Ej, właśnie, jak wy się nazywacie? Dobra.
<laughs>
Kacper Psikutas jest? Psikutas?
Psikuta!
Nie ma. Nie ma, dobra. Alan.
Nie ma.
Nie ma Alana. Marysia.
Nie ma.
No to jak wy się nazywacie?
<laughs>
Dobra, ja biorę gitarę basową, znaczy elektryczną i gramy sobie dzisiaj jakieś piosenki. No nie, zagrajcie coś ładnego na ocenę.
Dobra, ja gram na pianinie.
Pierwszy, drogi chłopaku. Zagraj coś pięknego. Ty pierwszy na ocenę dzisiaj. Dawaj. Dobra, jeszcze coś zagraj innego.
Moment, nie to.
Dobra, piąteczka. Dobra, teraz ty.
Super.
Teraz ty, E. Dobra, może być. Piąteczka. Teraz ja coś zagram. Słuchajcie, pokażę wam, jak się gra.
Spoko.
Patrz.
Proszę pana, ale to jest to samo. Ale to jest to samo. Kurwa jebana, słucha mnie pan.
Proszę nie przeklinać.
Ale to jest to samo. O.
Teraz powinna wylecieć druga gitarka i lecimy. Dawajcie zespół, otwieramy.
Moment.
Ale nie ta gitara, ta.
Która?
Ta.
No mam ją.
Dobra, na dzisiaj koniec lekcji, drodzy uczniowie.
Dobra, do widzenia.
Dziękuję wam za dzisiejszą lekcję. Dziękuję, do widzenia. Elo.
Dobra. Kury. Dobra, chodź, idziemy na WF. Dobry.
Dzień dobry, dzieci.
Dzień dobry.
Dzisiaj postrzelamy sobie z każdych odległości do kosza.
Ty.
Patrzcie, trafiam za każdym rzutem do kosza. Czekajcie, ja system będę strzelał. O. Jo, trafiłem. Dobra, teraz wy pokażcie, jak strzelacie. O, kto tutaj tak trafia? Ej, halo! Halo, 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 po kolei, bo nie widzę, kto trafia.
Ja trafiłem.
Najpierw ty.
Ja trafiłem dwa razy.
Najpierw ty. Rzuć do kosza. Teraz ty. Po kolei, na zmianę, tak żebym widział, kto najlepiej rzuca. A czekajcie, ale traficie stąd, patrzcie.
Na luzie.
Tak? A trafi stąd, pa.
Skąd? Stąd?
No, a stąd się nie da.
Na luzie.
Stąd, czekaj.
O kurde, nie da się.
Patrz. A trafi stąd, pa.
Gdzie jest pana piłka? Ha, nie doleciało.
Doleciało, tylko musiał trafić.
Trafię. Wejdzie. Fuck.
O, daleko.
Dobra, ja spierdalam z lekcji, elo.
Dobra, piąteczki dzisiaj dostajecie.
Spoko.
Teraz jedziemy popływać, drogie dzieci.
Gdzie? O Boże.
Na basen, zapraszam.
Nie mam kąpielówek.
Pokonujemy dystanse.
Nie mam kąpielówek.
Tam leżą, tam są kąpielówki, tam, o, tam. Proszę sobie wziąć.
A!
Ej, halo!
Basen! Już! Dzisiaj robimy skok do wody.
Nie! Dobra, ja skaczę tak.
Proszę się przebrać. Halo!
Ja tak skaczę.
Pojedynkę postawię zaraz. Ja skaczę stąd, bo jestem odważny.
Ja też jestem odważny. Niech pan zobaczy.
Proszę. To najpierw się proszę przebrać. No dobra.
Aaaa!
Dobra, dzisiaj potrenujemy sobie skoki do wody. Proszę stanąć tutaj. Drodzy uczniowie, tak jak ja.
Nie, no ja jestem hardcorem.
Nie. Ale najpierw tutaj.
Ja jestem hardcorem.
Tu, ale tutaj proszę stanąć, Jezus.
Aaaa!
Proszę na innej platformie. I robimy wyścigi, robimy wyścigi. Słuchajcie, robimy wyścigi.
Pomocy!
Robimy wyścigi, dawaj dziewczyno. 3, 4.
Pierwszy!
No i wygrałem, słabi jesteście. Dobra. Dobra, teraz następne. Co my tu jeszcze mamy? O. Tak. Czemu nie mogę zmienić? Chwila.
Gram. Idziemy dance.
O, jest. Teraz mamy gimnastykę, proszę sobie gimnastykować trochę.
O Boże.
Tutaj macie coś takiego, nie wiem, co to robi. A, że chodzicie sobie po tych.
O, ja wchodzę na samą górę. Co to jest?
A, wywróciłem się.
Czemu nie mogę? Bo to się chyba
Z drugiej strony, drogi uczniu, patrz.
Aha.
Teraz skaczesz sobie na ponton i leżysz.
A!
Ouch. To będzie koniec chwili.
Dobra. Kończymy tą lekcję.
Tak, już jest właśnie dzwonek właściwie.
Do widzenia.
Zostawiłem tutaj na baseball. Dobra.
Tam dziecko. Ja dzisiaj zastępuję nauczyciela matematyki. I co się stało?
Wiesz, co się stało? Czemu się światło zgasiły? Musimy zapalić. Czemu światła gasną? Idę zobaczyć. Czemu światła zgasły? Wiesz coś?
Uuu.
Aaaa! Uciekamy! Szybko! Szybko!
To moja szkoła, wynocha z tej szkoły. Ła!
Nie, uciekamy!
Ła! Ła!
Uciekaj! Dobra, ty tutaj zostań, ja pójdę. Co wy chcecie?
Odejdź! Odejdź!
Co wy chcecie?
To moja szkoła.
Co wy chcecie?
Odejdź!
Co wy chcecie?
Odejdź!
Co wy chcecie?
Kim jesteś? Kim jesteś?
Twoją mamą.
Odejdź! Ha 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 ha! Ła ha ha ha! Ła ha ha! Ła ha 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 ha! Ła ha ha! Ła ha ha! Kolejną ofiarę mam do zjedzenia. Ła, ła, ła. Ej, przerwij na chwilę. Ła, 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 ła. Tylko nie. Ła. Niom, niom. A. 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 A.
Szybko.
A. Gdzie to jest?
Gdzie ja jestem? Szybko uciekam.
Uciekamy szybko.
I tak ich dopadnę.
Widzowie, to by było na tyle z dzisiejszego odcinka, bo naprawdę się dużo wydarzyło. Dziękuję, że byliście. Siema.
Siema.